Chojnacka jestem, Chojnacka Aniela. Urodziłam się w 38 roku. W 38 roku 20 maja. Mama miała biedę, bo jak się Ruski pakowali, no to wiesz, to już nie było wolno nic ruszać. A ja taką dziewczynka byłam, miałam 4 latka. Te Ruski, to nie pamiętam, szkapy były na łyżkach, eleganckie łóżka uścielone mama miała i te Ruski się w to wszystko pakowało. A ja tak płakałam, że mówię, wszystko mama rozwalają. Gdzie będziemy spać teraz? A oni się karabinami mieli karabiny, ja się bojałam jak diabli, już jak ja, ale matkę moja zabiją mi. I brata, brat malutki, jeszcze nie chodził. Tutaj było lotnisko, tyle samolotów tutaj na tym całym placu, to tak nisko szły samoloty. My z ciekawości, ja już byłam starsza, już do szkoły chodziłam. No, po tej wojnie. Już do szkoły, a jeszcze tu przylatywali i tych ludzi zabijali. To widziałam. No. Tych ludzi zabijali, co uciekali. To były Niemcy, cholera, albo co do diabła. No tak strzelali do tych ludzi. I to w rowach leżeli te ludzie w rowach byli. Ani nie pochowani, ani to wszystko. I tak żeś każdy szedł i patrzył na takie coś. A komunia była tu w Grabowie. Pojechali wozem drobiastym w lipcu. Nie było ani samochodów, niczego, samochodów nie było. Wiem, że konia zaprzęgli, nogi włożyłam pomiędzy te sztachety i tak sobie robiłam tak i jechali do komunii. Tutaj szło 60 dzieciaków do komunii, z calutkiej okolicy. Sokolniki, Zieliniec, wszystko tu szło. No a za księdza króla, pamiętasz księdza króla? No, za króla, no. I do mnie, a my na godnioka do komunii szli. Nic nie, ani się nie było wolno napić. A tutaj Rutkowsko placków napiekła 10 blachów takich drożdżowych, grubych. I my na tę salę, te 60 dzieciaków, to takie głodne byli, tak jedli, miałem ciasta nie widzieli w życiu. W Grabowie kolejka, w Zielińcu kolejka była. Dzieciaki chciały jeżdżać tylko do Wrześni za darmo, bo za darmo do się jeżdża kolejką. Zawsze wzięłam Krzysiu, już nie wiem, do szkoły chodził do pierwszej klasy. Irka już była większa, no to ci mówię, my kolejką sami sobie wyszli, bo przecież wiesz, roboty takiej nie było. Wyszli sobie na przystanek, kolejka stanęła i wsiedli, a dzieciaki się cieszyły, że jadą kolejką i z powrotem kolejką.
A najwięcej chodziłam z Wandą Majszoka, wiesz, to już nie żyje, kupę lat. Mówię, wiesz co, ja nie mam lekcji odrobione. Chodź, idziemy do lasu, odpiszesz z mojego zeszyta. Ja odpisałam z mojego zeszyta, a z Jaśkiem pyta mi się Korytowski, a on ani B, ani C. I zdjął mnie. No, taka byłam. Marian Jakubowski ze mną chodził. Roman Welter nie. Ja z Welterem nie chodziłam do szkoły. Ja mam 38 rocznik, bo zostałam jeden rok siedzieć w piątej klasie, więc Srokuś mnie dogonił, Sroka. Kazi mąż, dogonił mnie, się dobrze uczył. No i Stachu Cierpisz. Ja ze Stachem Cierpiszem grałam w piłkę zawsze, ja byłam do piłki. Grania, piłkę, mecz grali człowieku, z tymi chłopakami, tak lotałam. A ja się narobiłam, jak byłam panną, niech szlak trafi, za kłosą zbierałam te ojciec siega, bo nie było maszyn, kłosą siegi i związałam snopki, to nie umiałam ani wiązać. Przecież ja miałam 13-14 lat. Chciałam się żenić w gospodarstwo, bo się tak narobiłam w domu, że miałam dosyć. Zawsze mówiłam, żebym się ożeniła, chociaż biedny, ale żeby miał zawód i żeby do pracy szedł. Bo gospodarstwo jest nie do mnie. Ja się nadoiłam, krowy doiłam, ja miałam 6 lat. Ja mnie ojciec wziął, ryczka się przewaliła, mleko się wylało, dostałam pierdół, bo wylałam 10 litrów mleka. A w 60 roku się ożeniłam, miałam 22 lata, się ożeniłam i koniec. Jak się ożeniłam, to z biednym chłopem, to dawniej jak się człowiek chciał ożenić, no to musiał chłopak przynieść 8 tysięcy albo 9, albo 10. Bo nie było, żeby to tak jakby mnie sprzedali. Takie było. A mi przyprowadzili, dawniej były faktory, nie? Chłopak przyszedł, ja mam 22 lata, chłopak ma 30, nie chciałam, mi się nie podobał. To nie miłość. No, o to mi się rozchodziło. A przecież tak brzydko nie byłam. Byłam przebieraną, miałam chłopaków do pieruna i z powrotem. Mówię. I chłopaka na zabawie się zapoznałam. Co miał 21, a ja 22. I to jest ten, co tam na tym zdjęciu. Janek Chojnacki. Zabawy były, no były, no, dużo, no, chłopaków łebcych było, łebcych. Ja więcej się bawiłam z obcymi chłopakami. Tutaj z Grabowa tak mówię. No i tutaj też takie były chłopy, co już nie żyją, co już nie żyją. Z Bieganowa, ze Sokolnik, to niektórzy mnie poznali. No też bawiłam się z takimi. No ale jak już byłem stary, to też nie chciałam. No, i wypite to też nie chciałam, odmawiałam. Jak wydoiłam się krowy w domu, to zostawiałam wszystko, jak zagrali, to musiałam iść, a że o który przyszłam, bo o trzeciej przyszłam, to ojciec mnie do domu nie puścił. Nie, nie. Na dworze z chłopakiem stojałam do rana. Tak było, taka szkoła była. Broń Boże, żeby o 10 miałeś być w domu. Która godzina jest? Nie puścił.
No, to takie było, no, szkoła była, ostro trzymali rodzice, a sobota do kościoła, niedziela do kościoła. Nie było tak, jak teraz. Nie.